Dwie! Wow! Proszę, Diablo! Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku. Czekaj, nie ta fraza, nie ta seria. Witam was w powrocie do przeszłości, gdzie weterani na moim kanale dobrze wiedzą, że kiedyś niesamowicie pasjonowałem się właśnie serią z gry Heroes of the Storm. Czy to w ogóle graliśmy z klanem, właśnie przy rozgrywkach pięć na pięć, tak i solowe lub w ogóle też ranki-, rankingowe w ogóle rozgrywki były przedstawiane właśnie na moim kanale. Tak się w ogóle złożyło, że pojawiały się cie-, ciekawsze tytuły, coraz więcej było innych zajęć właśnie w historii mojego kanału, że ten tytuł odłożyłem na bok jakieś siedem miesięcy temu. Dlatego w tej chwili dostałem maila właśnie, gdzie weszła wersja dwa zero Heroes of the Storm, która dostarcza nam o wiele więcej ciekawych rzeczy i między innymi skrzynki. Poprzez pryzmat tego, że grałem dużo kiedyś, bardzo dużo, otrzymałem mnóstwo skrzynek i w tej chwili jest ich ponad sześćdziesiąt, dokładnie sześćdziesiąt dwa. Składa się w ogóle, y, na to w ogóle otwieranie dzisiejsze dwie rzadkie, czterdzieści epickich i trzy weterana. Zaczynamy. Z tego co wiem, mogą wypaść właśnie ciekawe, niesamowicie ciekawe właśnie skiny do różnych postaci, nawet epickie, legendarne. Mamy skin. Mam Rexara. Common Voice, a takie bez szału. W ogóle te emoji są faktycznie, można je wpisywać, wklepywać do naszego czatu, ale jednak Morales w tym skinie jest ciekawa. Yy, z tego co właśnie widzę, jest możliwość też co dwieście pięćdziesiąt coinów, znaczy golda, robić rerolle naszych właśnie dropów. Jednak w moim przypadku trafiło się ok, więc zostaje. Jak na zwykłą skrzynkę, była dosyć ciekawa, powiem wam. Dobra, jest voice, jest emoji, co mi mało interesuje, daje voice i portret. No ten tutaj w ogóle nie siada, więc spróbujemy jednego rerola, rerola zrzucić. Emoji, spray? W ogóle tego nie wiem jeszcze jak wykorzystywać. Portret Asmodana może być. I jest skin. Jane, spoko, podoba mi się. Każdy oczywiście zwróci uwagę, reroll kosztuje o wiele drożej. Dalej voice od Auriel. Kolejny. Ej, serio? <laughs> Nie, tu i reroll leci, jak nic. Głosówki mi się nie podobają. Jest skin.
Epicki łup? Co to w ogóle jest? Stitchesa jest epicki? Może być. W każdym razie pad skin podoba mi się. O kurde, musimy się nakręcić, bo ten odcinek będzie trwał wieki. Nie, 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 nie. Takie mi się nie podoba. Wymiana. Jest skin. Bez szału, ale kolejnego rerolla nie będziemy robić. Następna skrzyneczka. Jest skin od Dowaliry. Kolejny! Flame Dragon! Podoba mi się. I do Shogala. Za chwilę wskoczymy właśnie do epickich skinów. Wow! Beasta mam! Do naszego Butchera. Teraz, żeby siadł właśnie Butcher, to byłoby świetnie. Jeden z legendarnych. Znaczy, epickich. Steampaki. Tam to mnie mało interesuje, ale to może być. Portret. No bez szału. Jeszcze jedną otworzymy. Tutaj coś rzadkiego będzie. Duplikat. Nie chcę, to jest nowa. Nowe mam. Dobra, wymiana. To musi być wymiana. Steampack i... Już lepiej! Monta dostałem. Nowe po raz kolejny, no sorry. Ale mało mnie to interesuje. Wow, do Genjiego skin. I like it. Do Genjiego takiego samego jak był właśnie w naszej grze mm, Overwatch. Chen, dalej duplikat. Nie chcę baneru. Dobra, reroll strzelimy. Strzelimy stąd. No i patrz, co się dzieje. Tylko że te rerolle dużo kosztują. Skin do Lucio. Może być. O wiele lepiej to wygląda. Spróbujmy w ogóle tego weterana odpalić jednego. A nie, rare. Jedno rare. Mmm, walla. Podoba mi się ten skin zawsze. Może być. Mm, weterana jednego otwieramy. Ja pierdzielę. Serio? Announcer. Murki. Matko. Dostaję, niech będzie. Jeszcze jeden weteran.
Legendarny skin do Trala, no może być. Mamy Auriel. Jedno, co mnie interesuje, to chciałbym skin do naszego Diablo. Weterana później, epicka. Portret. Mm. Niezbyt ciekawe. Asmodan, no serio, no niech będzie. Przygarnę. sześćdziesiąt skrzyneczek. O, Guldana z miłą chęcią przygarnę. Spoko. Coraz lepsze, powiem wam. Wcześniej epickie w ogóle nie zawierały nic. O! Jest Auriel demoniczna! I like it! Diablo, duplikat. No i Ragar, może być, podoba mi się to. Legendarny. No to dropy są ciekawe, powiem wam. Dwa ciekawe są, dwa epickie. Duplikat. To się w ogóle jakoś to da wymienić? Brightwing mało korzystam z niej, ale może być. Jestem ciekaw właśnie, czy da się to sprzedać. Liming, chyba jej jeszcze jej nie kupiłem. Ale słabo wszystko. Dobra, wykorzystam jeszcze jeden. Dalej duplikat. I mount. Tych mountów mam kurde już za dużo. Bardzo dużo mam. Sprawdzimy ten rary kolejny. Shardy? Liming kolejny skin. Bez szału. Te emoji chyba tylko są w ogóle, żeby były i nic więcej. Dobra, mam Malfurion. Też w ogóle rzadko nim gram. Chociaż ciekawy jest. Te głosy są chore. Nie, wymiana idzie. Jest, Greyman! Mogli się lepiej postarać, ale skiny są ok. Jak już jeden, jeden skin w zamian za głosy, to już jest dobrze. Do Cassie. Nie, Reroll leci. Jest, do Soni! I to ten takie właśnie ciekawe. Bardziej kosmiczny.
Epicka. Nie, weterana pójdzie na koniec ostatnia. Uuu. No ala raka dostałem! Świetnie! Diablo. Ja chcę skin do Diablo. Ten nowy skin do Diablo jest epicki. W ogóle mega mi się podoba. Do Tracer. No patrz, co się dzieje. Dwa epickie. W końcu. Jest coś ciekawego. Artasa? Nawet nie widziałem w ogóle, że taki istnieje. Ale brzydki jest, nie podoba mi się. Jak na legendarny. Tych epickich jest dużo. Zegara nie podoba mi się ona, chyba ja ją mam. Albo bardzo podobną. Nie, tu i reroll leci. <laughs> Epicki, nowa! To, że ona kosztuje dużo, to nie ma znaczenia. Nie, musi zostać jednak. W ogóle to zamiana na shardy z tego co widzę. Jeśli będzie... No i do Diablo, ale nie ten. Konik. Trzy. Gazlow, też fajny. Ale trzy epickie siadły w jednym tym. Mega. Dobra, do Probiusa. Nowa, no to to mi się podoba, to jest Widowmaker. Z Overwatcha właśnie skin. Mega zajebisty. Zostaje. Kolejne. Jest legendarka. Mm, Cyberwolf niekoniecznie mi się podoba. Ja w każdym razie mam jedną, jedynego monta właśnie za zdobycie w pierwszym sezonie yy, złotego medalu. W sensie w ogóle wbicia do, do złota. Lili, dalej podwójka. Nie, nic ciekawego. Ale legendarka będzie dobra właśnie na wymianę tych shardów. Gazu, no. Gazu jest fajny, ale zależy w ogóle na, na jakie mapy. Głównie są dobry, właśnie Gazlow jest dobry na mapy właśnie gdzie trzeba utrzymać konkretny jeden punkt. Varian. Ostatnio w ogóle nim grałem, podoba mi się nawet postać. Może być. Jest! To Dehaki. Tak cybernetyczny. Ja czekam na Diablo.
Dajcie mi Diablo. Zeratul, nie. Reroll. To, że mam w ogóle hajs. Troszkę grałem sobie kiedyś. No way! Dobra, wydam jeszcze pięćsetkę. Już lepiej, do chromie. Mm. Tyle, że mam ten epicki skin, ale wiecie. Jeden skin to lepszy niż kurde trzy, trzy jakieś głosy. Brzydki Illidan, nie podoba mi się. Ale jest skin. Chen. Kupiłem go ostatnio. Może być. Ten Diablo właśnie, tylko że skin do Diablo proszę. Proszę skin do Diablo. Jak nie, to sobie kupię. Bo jest genialny. Bez szału. Wydamy jeszcze. Nie, nie róbcie mi tego. <laughs> Jeszcze jeden, dobra. Gazlow. Voice. Shardy. Może być. Skin siadł. Polecimy dalej z epickimi. Przed chwilą ona chyba siadła. Albo zrobili chyba... No Genji fajny siadł. Dwa skiny. Zostaje. Na razie w ogóle tylko poluję na tego Diablo. Tylko Diablo potrzebuję. Murki, nie, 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 nie. Tyran. Nope, nope, nope. Dajcie mi Diablo i w ogóle ja mogę kończyć w ogóle otwieranie skrzynek. Beast Butcher. Ragar, duplikat. Na razie bez szału, bez szału. Dalej duplikat. Za dużo w ogóle nakupowałem tych w ogóle postaci. Istna masakra. I T C nie miałem. Legendarny, no dobra, epicki może być. Legendarny potrzebuję. Sierżant, fajny jest, podoba mi się. Dwa skiny, zostaje. No patrzcie, już trzeci skin do Genjiego. <laughs> Ja jeszcze go nie kupiłem. Artanis, dobra. Artanis jeden jest lepszy, ładniejszy jeden. Nie pamiętam, który się jak się nazywał. Konik, nie, nie chcę konika. Leci wymiana. Ile ja hajsu przewalę tutaj. Konik zwykły. No nie, już kolejnego nie rzucę. Za dużo to kosztuje.
Po co mi te monty? Dajcie mi Diablo i może mogę wam oddać połowę. <laughs> Pokaż mi tutaj. O, coś ciekawego. Tychus siadł! Epicki! Ekstra! No to tego chciałem, ale Diablo jeszcze, jeszcze tego Diablo chcę. Ze zwykłej skrzyneczki, patrzcie co wypadło. Auriel może zostać. Kasa mi potrzebna do kupowania postaci. Tu jest weteran, bierzemy to. Mm, Liming niekoniecznie. Ale zostaje dwa skiny. Do Samuro wcześniej nie miałem. Diablo, proszę o Diablo. <laughs> Why? Nie, zmiana. Za dużo tego. Jest. Mount. Shardy. I Steam. Dobra, Malfurion został, jak widać. Kurde, ten Liming w ogóle cały czas się pojawia. pięćset. Zmiana. Brightwing kopia. Dobra, Leorika nie mieliśmy. Skinu w ogóle. A ja już hajsu nie mam. No i po co mi to? Montów od groma. Proszę tylko Diablo. Bez szału. Jest coś? Mam ten już! Kupiłem sobie go kurwa kiedyś. czterysta. Mam nadzieję, że to w ogóle te szardy są ważne. I warte takiej w ogóle takiego poświęcenia. Ja pierdzielę. Uther, dobra, ale Uther potrzebuje legendarkę. Legendarny skin do Uthera jest mega. Tral lepszy niż wcześniej. Duplikaty, same duplikaty. Chromia, Diablo. Kolejny, ale ten jest ciekawszy niż ten poprzedni, co mieliśmy. Z tą żabą. Gul'dan. Drugi podobny, chyba inny kolorek ma. Mogę się mylić. Badziewny łup. Kurde, Zek Hunter. <laughs> Sylwana, no weźcie.
Anubarak, już mi podoba mi się. Kerrigan też jest fajna. Ale Kerrigan właśnie ta, która wygląda jak królowa z wampirów, jest o wiele lepsza. I został skrzynka weterana ostatnia. Proszę, Diablo! No nie, Lexar! Czyli dobra, trzeba będzie kupić tego Diablo. Dalej duplikat. I na rola mi nie stać. Kochani, z tego co widzę, brakuje mi tylko pięć shardów do kupienia legendarnego Diablo. Więc wiecie co zrobię? Mamy tysiąc gemów. Kupimy dodatkowe dwanaście skrzyneczek. I mam nadzieję, że w ogóle shardy z tego wypadną. Otwieramy. Proszę shardy. Jest Diablo, ale nie ten, który mi mnie interesuje. Jakieś podwójne. Duplikat jest jeden. tysiąc sześćset! Kupujemy Diablo! Jest ekstra. Bez szału. Kolejny duplikat. Legendarka ze zwykłego można siąść, czy nie bardzo? Jest duplikat Lili. To jeszcze nie koniec. Są shardy. Rolka. Duplikat, duplikat, duplikat. Wymiana. I wymieniłem na źle. Bez szału. Dwie! Wow! Kerrigan i Cyber Ram. Opłacało się. I nowa, podoba mi się. Dwie legendarki dodatkowe. Diablo, jeszcze Diablo mi tutaj rzućcie. Dobra, na razie z luz. Diablo, potrzebuję Diablo. Bez szału. I Diablo, Diablo mi dajcie, tego już mam. Trzy, cztery mam. Wymiana. I już nic nie mam. <laughs> Ale same słabe. Dawajcie legendarki. Gdzie jest mój Diablo? Jeszcze trzy. Walla słaba. Ja tego Diablo kupię na bank. Nie ma opcji.
I nie siadło. Dobra, kupujemy Diablo. Collection Diablo, tylko którego? Oczywiście, że czerwony. Forge now. Przepiękny Diablo. A na dzisiaj to było ode mnie na tyle. Zachęcam do lajkowania, do subskrypcji i dajcie znać właśnie w komentarzach, czy chcecie kolejne odcinki właśnie z tej serii. Nie tyle otwierania skrzynek, co też grania właśnie w serię normalnych rozgrywek z klanem, czy to indywidualnie w rankedach. Dajcie znać, a my się widzimy w kolejnym materiałach oczywiście. Do zobaczenia.